Tutta Parigi scintilla, tutta Parigi sfavilla.
Miło nam, że po raz kolejny jesteśmy w gościnnych progach tutaj Chorzowskiego Centrum Kultury, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Opera on Tour. Cały czas podróżujemy i cały czas występujemy dla Państwa. Dzisiaj w Chorzowie widzimy się po raz kolejny, tym razem z dziełem Giacomo Pucciniego La Rondine Jaskółka. Świetny spektakl w genialnej obsadzie Katarzyna Mackiewicz, ukochany przez chorzowską publiczność Andrzej Lampert i nasi wspaniali soliści chór, balet i orkiestra pod batutą Jarosława Szemeta.
Ed è la prima volta che venite a Parigi.
Parigi, Parigi è la città dei desideri.
Jak to zwykle bywa w operze, najlepsze opery są o miłości, tym razem o nieszczęśliwej miłości. Jest to jedna z tych oper, która nie kończy się happy endem. Po prostu, mówiąc najprościej, zawód miłosny, porażka, rozstanie, smutek, żal, a nawet coś więcej, ale to już nasza wizja, to już wizja reżyserska Bruno Berger-Gorskiego, reżysera tego spektaklu, który wyprodukowany został wraz z Meininger Staatstheater w Niemczech.
Akcja rozgrywa się w Paryżu, później na Lazurowym Wybrzeżu, co też jest pokazane w reżyserii. I myślę, że tak przed wakacjami po prostu możemy poczuć powiew lata.
Pierwszy akt wprowadza nas w paryski bal, w początek XX wieku, w mieszkaniu Rambalda, gdzie rozpocznie się, można to określić, melodramat. Miłość zagmatwana między naszymi bohaterami, między Magdą, między Ruggerem, a także inną parą, Lisette i poetą Prunierem.
Przede wszystkim zapraszamy serdecznie na ten spektakl, ponieważ jest naprawdę wyjątkowej urody, jeżeli chodzi o muzykę. Giacomo Puccini koloruje tak, jak w tym momencie koloruje się nasz świat dookoła, budzi się wiosna. Jedna jaskółka nie czyni wiosny, natomiast ta czyni. Uwierzcie mi Państwo, serdecznie zapraszamy na spektakl Opery Śląskiej.
Spektakl mówiący o miłości, przepiękna muzyka ubarwiająca to wszystko. Myślę, że warto być z nami, warto przychodzić na spektakle Opery Śląskiej. A już w kwietniu pragnę Państwa zaprosić z okazji Międzynarodowego Dnia Tańca na widowisko baletowe Horyzonty. Będzie można podziwiać naszych wspaniałych tancerzy baletu Opery Śląskiej w ich autorskich choreografiach, a także mistrza Henryka Konwińskiego w zapomnianych choreografiach, które będziemy chcieli zreaktywować właśnie z okazji tego święta. Serdecznie Państwa zapraszam na to widowisko baletowe.
Ringrazio. Buonasera.
Buonasera. Buonasera.